My nie będziemy, jak na przykład premier Donald Tusk, podpisywać traktatu lizbońskiego, jak sam przyznał, nie czytając go. My będziemy oczywiście tylko i wyłącznie kierować się chłodnym interesem naszego kraju.
Jest pan dosyć młodym kandydatem. Jak pan się czuje wśród takich już <laughs> długoletnich wyjadaczy?
Szczerze mówiąc, kiepsko się czuję w takim towarzystwie. Wolałbym, żeby było więcej młodych ludzi, no ale niestety w partiach głównego nurtu młodzi ludzie szans nie mają do tego, żeby się dostać, no bo tam rządzą interesy, rządzą pieniądze, a my nie idziemy do Unii dla pieniędzy, bo my mówimy otwarcie, że chcemy ją zniszczyć i najchętniej byśmy poszli tam na 3 miesiące i za 3 miesiące wracamy do Polski już budować nasz kraj.
No właśnie, mówicie, że chcecie ją zniszczyć. Czy <laughs> nie uważa pan, że strzelacie sobie samobuja?
Nie, dlaczego? Ale my chcemy zniszczyć Unię Europejską, odzyskać dla Europy wolność i my chcemy w Polsce realizować dobre ustawy, żeby to Polska się mogła rozwijać, żeby to Polacy mieli możliwość się rozwijać, a nie zwijać, jak to robi Unia Europejska.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Już.